Siema i kolejny traktor do sprzedania, Puma 180 CVX. Bardzo fajna maszyna, to już jest ta duża Puma. 7,5 tony wagi, 8643 udźwig podnośnika, 6,8 FPT motor, 182 konie nominalna, 218 maksymalna według katalogu. I tak to się prezentuje. Bardzo ładne opony, świeżo przyjechała do nas, 656 542. Tył nówki, przód opony 546 530, też eleganckie. Przedni tuz oryginalny i przedni wałek odbioru mocy. Bardzo przydatne. Żadnych DPF-ów od Blue, niczego to nie ma. Stąd też taki ładny dźwięk. Tylna ośka regulowana. Zaczep hitch hydraulicznie odsuwany. Cztery pary wyjść, śruba rzymska, amortyzowana kabina, LEDy założone EHR na błotnikach. Tak to wygląda. W środku 9249 godzin. Świeżo do nas przyszła Pumka. Mam zdjęcie, jak ją kupowałem. Z wyświetlaczem. Multicontroller to jest, tutaj macie hydraulikę, wałki przód, tył, miękka ośka, przygotowany do nawigacji, oczywiście oświetlenie, włącznik prądu, podgrzewane lusterka, panel klimy, fotel pasażera. Tak to wygląda. Strasznie mało tu miejsca mamy, ale się możemy tu przejechać. Przy tej pogodzie dzisiaj pełno klientów, zobaczcie, tam z tyłu wszędzie stoją. Także fajna Puma. Świeżo to przyszło. Dostępna od ręki. Zapraszam na plac do oglądania, do testowania i do zakupu. Świeżo przyjechała. Fajna Puma. Na CVX-ie, duża Puma. Pozdrawiam i zapraszam do subskrypcji kanału, no i do odwiedzenia naszego placu i do zakupu. Znajdziecie tą Pumę za chwilę na OLX-ie. Do usłyszenia.